Blog Reporter, odcinek specjalny. Jest piątek, godzina 9:30, a nas nie ma w szkole. Przyjechaliśmy do Poznania po nagrodę za trzecie miejsce w konkursie Zmieniamy Miasta i Miasteczka, organizowanym przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Nasz film, który mieliście okazję zobaczyć, Blog Reporter odcinek 7, zajął trzecie miejsce w tym konkursie. Tak więc w nagrodę przyjechaliśmy do Poznania na uroczystą galę wręczenia nagród.
To był fragment trzeciej nagrody. Zapraszam Bartosza Olejniczaka, Dominika Wasilewskiego, Karolinę Musiałowską i Joannę Jaroszyńską z Samorządowej Szkoły Podstawowej w Chwalibogowie. Praca pod tytułem Posiłek i Gratulujemy. Zapraszam przedstawiciela szkoły Karolinę Trzecią, nagrodę 1500 zł. Gratulujemy, brawa. Dla Kubiczorka i innych.